Dzień dobry Państwu, witamy Państwa na Poznańskim Dniu Kolejarza w roku 2025 organizowanym przez Stowarzyszenie Miłośników Kolei w Poznaniu. Zachęcamy Państwa do odwiedzania naszego stanowiska oraz próbowania naszych ciepłych napoi. Osoby zwiedzające wagon prosimy o respektowanie kierunku zwiedzania. Życzymy Państwu miłego dnia oraz dobrej zabawy.
Z tej strony Stowarzyszenie Miłośników Kolei w Poznaniu. Witam serdecznie na wydarzeniu Dzień Kolejarza 2025. To nasze lokalne wydarzenie, Poznański Dzień Kolejarza. Co roku zbiera tłumy ludzi, miłośników kolei chętnych obejrzeć to wydarzenie. Tegoroczne wydarzenie jest z największym przytupem. To już jest trzecia nasza edycja. I co jeszcze mógłbym powiedzieć na ten temat? W tym roku mamy kultowe pojazdy. Mamy lokomotywę EB09046 w barwach historycznych. Obok tej lokomotywy znajduje się też wózek bagażowy, również historyczny, akumulatorowy. Ponadto poza tą lokomotywą można nawet na wystawie taboru zobaczyć pojazd typu Impuls czteroczłonowy, pojazd typu Link i również świeżo wyprodukowaną lokomotywę Griffin, niedawno odebraną przez spółkę PKP Intercity z zakładów Newag.
13.
Jest. Pięknie.
No, Poznański Dzień Kolejarza.
Dziękujemy.
Jesteśmy w pojeździe ED78. To jest pojazd typu Impuls, model czteroczłonowy. To jest nowoczesny, niskopodłogowy, elektryczny zespół trakcyjny produkcji nowosądeckiej firmy Newag.
To słuchajcie, już jest po wydarzeniu. Fajnie, tak sobie przeszedłem teraz przez dworzec w Poznaniu. Obejrzeliście już wywiad z prezesem Adamem Szarifem oczywiście. Więc mam nadzieję, że ten wywiad też Wam się podobał.